Jest tu pełno fallusów, bo niedaleko jest świątynia szalonego lamy. Żył w XV wieku i nauczał buddyzmu, ale sam dużo pił i sypiał z dziewczętami. Mówił, że te rysunki mają wielką moc, która chroni przed złą energią. Dla nas to jest zupełnie normalny widok.
Trzeba przyznać, że Bhutańczycy mają dość szczególne podejście do tematów w innych kulturach intymnych. Na przykład te obiekty namalowane na ścianach nie są pornografią. Mają jedynie odstraszać złe duchy, no i oczywiście przynosić szczęście.
Jeśli jesteś bezpłodna, a lama błogosławi cię taką formą penisa, to będziesz mieć dzieci.
The lama, they bless with this penis, so you will bless from child. Yeah.
Dilo, you have beautiful smile.
Dilu, masz piękny uśmiech.
Your husband must be very happy man to have wife like you.
Twój mąż musi być bardzo szczęśliwym człowiekiem, mając taką żonę jak ty.
Yeah, he's happy.
O tak, jest szczęśliwy.
And do you have any problems?
A jakieś problemy?
I'm sure you have some.
Na pewno jakieś masz.
Any just not much.
Tylko pieniądze.
So I'm from little poor family.
Pochodzę z biednej rodziny, ale jestem bardzo szczęśliwa, że żyję właśnie tutaj.
Very lucky to be here since our king is very kind to us.
Nasz król jest dla nas bardzo dobry.
To naprawdę niesamowite. W czasach, kiedy wszyscy walczą o PKB, czyli produkt krajowy brutto, i kraje się prześcigają, który będzie mógł popisać się większym dobrobytem, nagle okazuje się, że można mieć zupełnie inną koncepcję i tu w Bhutanie ważny jest poziom narodowego szczęścia. Narodowy wskaźnik szczęścia rozsławił Bhutan na cały świat. W latach 70. król ogłosił koncepcję Gross National Happiness. Od tamtego czasu poziom zadowolenia obywateli mierzy się nie zasobnością portfela, ale zadowoleniem z życia. 95% Bhutańczyków deklaruje, że czują się szczęśliwi. Doceniają spokojne życie, przyrodę, bliskie relacje z rodziną i przyjaciółmi, ale też darmową opiekę zdrowotną i edukację. Najlepsi wysyłani są na studia do Anglii, Stanów i Japonii. Jednak po skończonej nauce mają obowiązek wrócić do kraju i przepracować na jego rzecz 5 lat.
I had to be sent away to boarding school at the age of 4.5.
Zostałam wysłana do Indii do klasztoru z internatem, gdy miałam niewiele ponad 4 lata.
I was in this particular convent. I was there till the age of 13.
Byłam tam do 13 roku życia.
And this is not just my story.
Nie jest to tylko moja historia.
A lot of children were sent away to the British boarding schools in India because we didn't have the educational infrastructure in Bhutan at that time.
Wiele dzieci uczyło się za granicą, dlatego że wtedy w Bhutanie nie było jeszcze szkół.
Now, if you think about it, I mean, no mother is going to part their child at that age.
Teraz to nie do pomyślenia. Żadna matka nie wysłałaby dziecka w tym wieku do internatu.